Witam w kolejnym odcinku z GTA 5. Dzisiaj będzie to, co jest niemożliwe. Spróbuję to zrobić. Jak mi się nie uda, to koniec odcinka i tyle. Jak się uda, to gramy dalej. To zobaczcie teraz, jak gram. Najpierw idę po auto. Nie auto, tylko po motor. To skuter, nie wiem. Nie wiem, jak GTA się na to patrzy. Mi się wydaje, że to skuter. Bardzo. Bo nie wierzę, że motor by wjechał na taką górę. To teraz jedziemy. Kask ładny. Teraz jadę. Jak ja to przeżyję? Jak uderzyłem o kamień? Czemu taki zgon? Ja, ha, ha, ha. Hello. Hello. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z gościem honorowym. To będzie już drugi z nim odcinek. Chyba każdy go zna. Pawela. Paweł, Paweł, przywitaj się, Paweł, Paweł, Paweł i Damin. Będę to, może będzie jeszcze z Adusiem, Trusiem, Śmierdziusiem, Strusiem, Strusiem. Bo kiedy Sruś szczeka, mówi, oto jest moja udręka. Właściwie zamówię taksówkę, bo mi się nie chce jeździć taksówkę. Taksi, żyjesz, taksi, będziesz. A teraz pogadamy. Zanim taksi przyjedzie,
I need a cab.
On its way, sir. Thanks for calling.
Thank you.
poprawiam obraz, to widzimy się po krótkim cięciu. No, po krótkim cięciu to ja dalej gram. Mam nadzieję, że tu już jest taksi. Tak, stoi tam. Pojechał. Ja ciebie. Jeszcze raz gonimy. Taksy. Poczekaj na mnie. Teraz. Łącznie z ziemniaczkiem.
Can I get a cab right away?
The driver's on the way.
Inaczej Kuba Barczak. Pan Ziemniaczek. Na podwórku oczywiście. Robię jeszcze trochę, bo wszystkiego nie widzicie. Teraz go widzicie. Tak. Jeszcze, o, tak będzie dla was fajnie. Już jesteś? Jesteś?
Akurat. No to już jest taksi. Zapłacę mu i jedziemy na górę. Na górę, na rurę, pamiętaj to rurę, rurę. A ja z wami pogadam w tym czasie na kulę. No wchodź do tego auta, bo jak ja ci walnę, pamiętasz, co się stanie. Tak, mam pieniądze. Już ci pokazuję, gdzie jechać nawet. To jedziemy. Tutaj jedziemy, dobra. To widzimy się na miejscu. Co wy na to? Przepraszam, ciszę. No to widzimy się na miejscu. A to koniec odcinka, bo nie zgon się wkurzyłem, to pa.